W nocy 16 sierpnia 1952 roku małe miasto Ashley w stanie Kansas przestało istnieć. 17 sierpnia 1952 roku o godzinie 3:28 zarejestrowane zostało trzęsienie ziemi o sile 7,9 w skali Richtera. Trzęsienie było odczuwalne w całym stanie oraz w większości sąsiednich terenów na zachodzie. Epicentrum zostało zlokalizowane dokładnie pod Ashley. Kiedy policja stanowa przybyła na miejsce, zastała spaloną, dymiącą dziurę w ziemi, mającą 1000 yardów długości i 500 yardów szerokości. Jej głębokość nie została ustalona. Po 12 dniach, 29 sierpnia o 21:15, poszukiwania 679 zaginionych mieszkańców miasta zostały przerwane przez władze stanowe Kansas. Wszyscy zostali uznani za zmarłych. 30 sierpnia o 2:27 zarejestrowane zostało trzęsienie ziemi o sile 7,5 w skali Richtera. Epicentrum zlokalizowano w miejscu dawnego miasta Ashley. O 5:32 policja stanowa zgłosiła, że dziura w ziemi zniknęła. W ciągu 8 dni poprzedzających zniknięcie miasta jego mieszkańcy oraz lokalna policja zaobserwowali serię dziwnych i niewyjaśnionych zdarzeń. Wieczorem 8 sierpnia o 19:13 mieszkaniec Gabriel Jonathan zaobserwował dziwne zjawisko na niebie nad Ashley. Miasto nie miało oficjalnych organów ścigania, więc powiadomiono policję z sąsiedniego miasta Hays. Gabriel opisywał coś, co wyglądało jak mały, czarny otwór w niebie. W ciągu następnych 15 minut posterunek policji w Hays został zasypany zgłoszeniami o tym samym zjawisku. Zjawisko nie zostało zaobserwowane przez mieszkańców żadnej z sąsiednich miejscowości. Podjęto decyzję o wysłaniu policjanta, który miał wyjaśnić sprawę następnego ranka. 9 sierpnia o 7:54 oficer policji w Hays, Alan Mays, wysłał na posterunek zgłoszenie przez radio. Oznajmił, że mimo podążania drogą prowadzącą do Ashley, zgubił się. Zgodnie ze zgłoszeniem droga biegła w swoim normalnym kierunku, ale w jakiś sposób zaprowadziła go do Hays. Oficer Mays dodał, że droga nie skręcała w żadnym kierunku. O 9:15 7 z 10 radiowozów w mieście wysłano w celu wyjaśnienia sprawy. Wszyscy kierujący nimi policjanci doszli do tego samego wniosku.
Jedna droga wiodąca do Ashley prowadziła z powrotem do Hays. Telefony nadal zalewały posterunek policji. Wszystkie zgłaszały, że otwór w niebie wciąż się powiększał. Wszyscy dzwoniący zostali poproszeni o pozostanie w domach. O 20:17 Eleni Cantor zgłosiła, że zaginęli jej sąsiedzi, państwo Milton oraz ich dzieci, Jeffrey i Brooke. Jak wynika z rozmowy telefonicznej, poprzedniego wieczoru Miltonowie wyjechali z miasta swoim samochodem. Nigdy nie wrócili. Policja w Hays nie zauważyła żadnego samochodu lub pieszych na drodze z Ashley. 10 sierpnia 1952 o 7:38 telefony z Ashley informowały, że miasto jest pogrążone w mroku. Słońce tego dnia nie wzeszło. O 10:15 na polecenie policji w Hays helikopter z Topeki w Kansas przeleciał nad miejscem, w którym znajdowało się Ashley. Miasta nie udało się jednak zaobserwować z powietrza. 11 sierpnia 1952 o 12:43 Phoebe Danielewski zadzwoniła na posterunek w Hays. Zgłosiła, że jej córka Erika zaczęła rozmawiać ze swoim ojcem, który zginął 3 lata wcześniej w wypadku samochodowym. Dodatkowo powiedziała, że Erika chciała wyjść na zewnątrz, żeby dołączyć do nich. W ciągu następnych 12 godzin zarejestrowano 329 rozmów telefonicznych opisujących podobne zjawisko dotyczące dzieci z miasta. Kolejnego ranka, 12 sierpnia 1952, sytuacja stała się tragiczna. W środku nocy zauważono zniknięcie wszystkich 217 dzieci z miasta. Zarejestrowano 421 telefonów na policję w Hays. Nie mogąc znaleźć sensownego rozwiązania, policjanci polecili dzwoniącym zostać w domu i unikać prób szukania dzieci. Wieczorem 13 sierpnia o 17:19 Scott Luntz, starszy mężczyzna z Ashley, zaobserwował odległy, powiększający się ogień na południu miasta. Jak wynika z jego opisu, odległa ciemność zamieniała się w czerwony i pomarańczowy ogień, który rozciągał się aż do nieba. Przez resztę dnia telefony nie ustawały. Ludzie twierdzili, że ogień zaczął przemieszczać się na północ oraz wydawał się wychodzić z czarnego nieba. Ogień nie został zaobserwowany przez mieszkańców sąsiednich miejscowości ani przez policję. Zgłoszenia nie przestały przychodzić aż do 14 sierpnia 1952 do godziny 12:09. Ostatni telefon został wykonany przez Benjamina Endicotta. Mieszkaniec twierdził, że ogień na niebie powiększył się tak bardzo, że rozświetlił całe miasto. Rozmowa zakończyła się nagle.
Fragment rozmowy wykonanej przez Benjamina Shermana Endicotta. Benjamin. Chwileczkę, proszę poczekać. Dłuższa cisza. Benjamin. Tak, tak, widzę coś. Na południu. Wygląda jak... Koniec rozmowy. Nie zarejestrowano żadnego telefonu aż do następnego wieczoru. Poniższe nagranie jest pełnym zapisem ostatniej rozmowy otrzymanej przez posterunek policji w Hays z miasta Ashley. Miała ona miejsce 15 sierpnia 1952 o 21:46. Policjant na służbie to oficer Peter Welch. Dzwoniąca została zidentyfikowana jako April Foster. Początek rozmowy. Oficer Welch. Posterunek policji w Hays. Zakłócenia. Oficer. Halo? Foster. Tak, tak, halo. Oficer. Proszę pani, z kim rozmawiam? Foster. Nazywam się April Foster. Tutaj zakasłała. Proszę pana, proszę mi pomóc. Oficer. Co się dzieje? W nocy. Oni wrócili w nocy. Proszę pani, muszę poprosić panią o... Oni wrócili w nocy. Płacze. Proszę pani, proszę się uspokoić i mówić jaśniej. Co się stało? Kto wrócił? Wszyscy. Wszyscy? Wszyscy przybyli z ogniem. Kogo ma pani na myśli? Mój syn. W nocy widziałam mojego syna. On szedł. Szedł ulicą. Płonął. Jezu Chryste, on płonął. Proszę pani, umarł w tamtym roku. Zajmowałam się nim, odkąd był mały. Byliśmy tylko ja i on. Mówiłam mu, żeby uważał na samochody, gdy jeździł na rowerze, ale on mnie nie słuchał. To, co pani mówi, nie ma sensu. Mówi pani, że wszyscy wrócili? Czy pan mnie do cholery słucha? Wszyscy, wszyscy wrócili. Każdy, kto umarł lub zaginął. I oni nas szukają. On powiedział: Mamusiu, jestem zdrowy. Patrz, znów mogę chodzić. Gdzie jesteś, mamusiu? Chcę cię zobaczyć. Gdzie pani teraz jest? Jest pani bezpieczna? Schowałam się tak jak wszyscy. Widzieliśmy ich idących przez pola i niektórzy otworzyli im drzwi. Boże, ten krzyk. Nie wiem, co się im stało, ale ich domy zaczęły się palić i zapadły się pod ziemię. Zasłoniłam okna, zamknęłam drzwi i... Proszę pani, czy wszystko w porządku? Proszę pani.
O mój Boże. Halo? Coś weszło do domu. Proszę być najciszej jak to możliwe. Niech pani nie wydaje żadnego dźwięku. W tle słychać stłumione mamusiu. On wszedł do środka. Niech pani nie rusza się z miejsca. Słychać stłumione dźwięki kroków. Stłumione mamusiu, gdzie się schowałaś? Proszę zachować ciszę. Głośne kroki. Śmiech. Stłumione znalazłem cię, mamusiu. Głośne krzyki i hałasy. Proszę pani. Koniec rozmowy. Następnego ranka o 6:55 oficerowie z posterunku policji w Hays przybyli do miasta Ashley. Tląca się, spalona dziura w ziemi była wszystkim, co zastali. Autor opowiadania Lupus28. Czytał Quadrotes. Patroni odcinka to Krzysztof Drozdowski, Kalusia, Syrenka Ladacznica, Bartosz Chwalisz, BrutalDrop, yooyoymodo, Arkadiusz Waszkiewicz, Wojti262, Inspektor Magda M., Sebastian Król, Anna Rachuba, Michał Paszkiewicz, Gregorikos, Lucky Guzi oraz Jan Bartol. Do usłyszenia.